Hej, cześć, siemano, witajcie, Kamil Nikodem z tej strony i zapraszam Was na poradnik z Premiere Pro. Jak szybciej ciąć, ale tak naprawdę szybko ciąć. Często początkujący używają żyletki i zajmuje im to godzinę, ale można zrobić to w znacznie prostszy sposób. No i właśnie dzisiaj pokażę Wam jak. Wskakujmy do Premiera. A w Premierze, jak widzicie, mam tutaj sobie już utworzoną sekwencję, no i na timeline'ie mam też kilka klipów. No i co, teraz oczywiście sobie weźmiemy żyletkę, naszą bardzo ulubioną, i sobie coś tutaj możemy na przykład ciąć. Dobra, chcemy tutaj uciąć tutaj, no to tnijmy, teraz znowu przejdźmy tutaj, teraz kliknijmy tu, kliknijmy delete. No i teraz zaznaczmy wszystko, przesuńmy. No i super, mamy kolejny klip, weźmy żyletkę, klikamy tutaj, klikamy znowu tutaj, tutaj, to usuwamy, zaznaczamy, no i przesuwamy. No nie, no tak nie można montować, tak jakbyśmy chcieli zmontować filmik, to chyba by to trwało sto lat. A więc patrzcie teraz, jak to zrobić po prostu dziesięć razy szybciej. Po pierwsze wchodzimy w Edit, klikamy skróty klawiaturowe, no i tutaj zaczyna się cała magia. Po pierwsze wpisujemy add edit. Jak już to wpiszemy, ustawiamy sobie na dowolny klawisz, ja jak widzicie mam E. Teraz wpisujemy ripple delete i ustawiamy sobie też na dowolny klawisz, ja mam ustawiony T. Następnie wpisujemy ripple trim previous edit to playhead i ustawiamy, jak widzicie, na Q. To już jest zazwyczaj ustawione fabrycznie. Zatwierdzamy zmiany i przechodzimy na timeline. Przycięliśmy poprzednie dwa klipy, więc teraz zobaczcie, jak to się powinno robić znacznie szybciej. Po pierwsze, sprawdzamy sobie nasz klip, chcemy go tutaj uciąć, klikamy Q. Q docięło nam klip do naszego kursora, do tej niebieskiej kreski na timeline'ie. Następnie przechodzimy znowu, załóżmy, że chcemy tutaj uciąć, klikamy E, a następnie T. No i jak widzicie, cały klip został skrócony, po pierwsze w znacznie szybszym tempie, po drugie znacznie bardziej dokładnie. Więc okej, weźmy sobie kolejny klip, jesteśmy na kolejnym klipie. Okej, okej, tu chcemy zacząć, klikamy Q. Super, fajnie, fajnie, fajnie. Następnie chcemy tutaj zrobić tak i klikamy T. No i dobra, mamy kolejny klip skrócony. Teraz chcemy zacząć tutaj, więc klikamy Q. No i dobra, w tym momencie chcemy to uciąć, cyk, T. No i super, mamy kolejne ujęcie, a załóżmy, że teraz nie chcemy ucinać początku, tylko zrobimy tak, klikamy T. No i super, mamy kolejne ujęcie, fajnie, klikamy E, a następnie T. Super, teraz jest morze, fala przeleciała, więc klikamy Q, stąd zaczynamy, zbiera się kolejna fala i dron leci do góry. No i teraz chcemy Uciąć, klikamy E, a następnie T. No i jak widzicie, jest to naprawdę super szybkie. Nie trzeba klikać C, bawić się, zmieniać kursorów, tylko po prostu na klawiszach przesuwamy sobie. Możemy oczywiście to też robić myszką, jeśli ktoś nie lubi na przykład strzałkami, to klikamy załóżmy Q, przesuwamy sobie tutaj, klikamy E, przesuwamy tutaj, klikamy T, no i mamy ucięty klip. Także nie musimy się męczyć z żyletką, tylko robimy to naprawdę w mgnieniu oka. Jeśli natomiast nie zaznacza Wam się klip pod kursorem, jak przesuwacie, to jedyne co musicie zrobić, to wejść w Sequence, a następnie tutaj Selection Follows Playhead. Jeśli to zaznaczymy, to wtedy każdy klip pod naszym kursorem będzie się, jak widzicie, zaznaczał. Dzięki temu możemy sobie kliknąć E, przesunąć kawałek dalej, kliknąć T, kliknąć E, przesunąć kawałek dalej, kliknąć T i działa to równie szybko co na strzałkach. Jeśli ta szybka lekcja Wam się spodobała, to zapraszam do obejrzenia shortsów, w których też pokazuję bardzo fajne i przydatne tipy. No i co, zostawcie lajka w górę, zostawcie też subskrypcję, jeśli Wam się podobał ten film i chcecie zobaczyć w przyszłości kolejne, na pewno jakieś ciekawe tipy. Ten jest może znany profesjonalistom, ale amatorom wcale nie. Ale w szybkich lekcjach nie będzie tylko dla amatorów, ale też dla profesjonalistów. No więc dobra, ja Was zapraszam na kolejny film, na shortsy, a teraz co? Trzymajcie się, cześć!